W dzisiejszym odcinku będziemy testować jedzenie wszystkich influencerów w Polsce, ale najpierw wylosujmy, którym z nich jesteśmy. Więc zacznijmy od zeskanowania kodów QR, które prowadzą nas do Instagrama influencerów, których się stajemy. Więc ja będę Warszawski Koks!
Co wylosowałeś? O kurna, ale zarobiliście!
O, dobra, no to trzeba najpierw się rozebrać trochę, co?
Tak jest.
Warszawski Koks, weźcie mnie na ławę.
Teraz ja losuję i wybieram tego. Zobaczmy, co to będzie. I Kizo! O kurde, ale będą dzisiaj rapsy robione.
O! Ja wiem,
Kto nie będzie się smucić, tylko zatraci w tym, co najlepsze.
czyli w odcinkach Tritsusa, subskrybujcie.
Ja będę Mr. Beastem, czyli co? Będę najbogatszy.
Ekipa Gen Z.
Anna Lewandowska.
I jestem skończony. Co myślicie? Wyglądam jak Kizo. Swoją drogą, mega się jaram, że jestem Kizo, bo to jest jeden z moich ulubionych raperów. Mega go szanuję, mega jest zarąbistym ziomalem. Także jestem Kizo od teraz. Będziemy dzisiaj robić traczki, będziemy wydawać pęgę.
Ja wylosowałem Mr. Beasta, a Mr. Beast wygląda na dosyć skromnego gościa, więc ubrałem się dosyć skromnie w jaskrawy niebieski t-shirt, więc chyba będę wyglądał całkiem podobnie. Przede mną cały dzień jedzenia czekolad, więc w sumie spełnienie marzeń, no nie?
To jako, że robimy formę, to mam tutaj trochę produktów od WK. Sos zero. Tutaj od razu mówię, nie będę zbyt obiektywny, no bo nie lubię zbytnio produktów zero, ale za to wafelki, batonów proteinowych też nie lubię. Na słabego trafiło, żeby to oceniać, nie? W każdym razie zobaczmy. Na pewno są dobre, jeżeli chcecie zrobić formę. Jak widzicie, ja już mam idealną formę, więc już nie muszę po prostu. Ale dobra, pancake'i. No, co mam powiedzieć? Mi nie smakuje, ale dawałem ten sos spróbować dwóm innym osobom i mówili, że dobry, więc to jest moja opinia na ten temat. Baton proteinowy, solony karmel, batonik się tak prezentuje. Nie lubię solonego karmelu, ani batonów proteinowych, a to mi mega smakuje. I to, na co wszyscy czekamy, dla mnie najlepsza rzecz. Zawsze jak na siłkę chodziłem, jadłem wafle. Na szczęście 6 lat temu zrobiłem formę i od tej pory już nie byłem na siłowni. Nie wiem, jak to działa, widzowie. Wpadłem do kociołka z testosteronem chyba, jak byłem mały. To bardzo polecam. No więc na śniadanie, jeżeli lubicie takie sosy zero, no to to jest oczywiście bardzo dobra rzecz, jeżeli chcecie zrzucić wagę. Ja pancake'i mam zwykłe, ale dodatkowo można zrobić pancake'i proteinowe bardzo łatwo i wtedy to już w ogóle jest genialne.
Halo? No wiesz, te produkty to trochę większe powinny być, takie jak ja, nie? Jestem gigantem, nie? Jadę na wakacje. Disney, yo.
Kizo, Kizo, może zjedz śniadanie jakieś.
No witam, witam bardzo serdecznie, widzowie. Zaczynamy dzień od śniadania, także moje płateczki wjeżdżają na ruszt. Jeszcze ich nigdy nie jadłem, no bo w sumie po co? Teraz przetestuję razem z wami. Nie ma się co smucić, tylko zatracić w tym, co najlepsze, czyli moje płatki. Kokosowe.
Kizo, chcesz może być moim superhero? Dostałam takie płatki, ale ja nie mogę jeść takich rzeczy, bo ja jem tylko fit.
Jestem twoim superhero. Dobra, przetestujemy to badziewie, ale nie mają szans z moimi kizersami.
Warto wspomnieć, że to są płatki, które są jedyne dostępne w Polsce. Już ostatnie.
Badziewie, ale sam cukier, co jest? To jest tak słodkie, że zaraz idę chyba nagrać jakąś nową piosenkę, mam tyle energii.
No, Ania, jak już jesteśmy tak blisko, nie?
No.
To nie chciałabyś nagrać ze mną jakiejś piosenki? To jest sprawy, nie? A to tak mi wypadło.
Widzowie, fajnie, że jesteście, bo jestem mistrzynią świata w judo. I pokażę wam jeden fajny chwyt.
Panie Kizo, panie Kizo, w porządku.
O kurde!
Tak się neutralizuje frajerów.
W życiu najważniejszy jest oczywiście trening, więc lecimy. Oh yeah! O tak, o tak, o to właśnie chodzi. Dobra, patrzcie, na regenerację, nacieranie śniegiem i teraz trochę białeczka. Wiecie, że te lody mają 4 razy mniej kalorii i dużo białka? I naprawdę są niezłe na dietę.
Ja jestem Mr. Beast, a to są moje czekolady. To jest człowiek, którego zaraz zamknę w tej rakiecie na 365 dni. A jak uda mu się przeżyć, dostanie 5 milionów złotych.
Czekaj, co na ile?
Na 365 dni!
Ale stary, ja nie mogę, ja mam filmy do nagrania, nie...
Nieważne!
Jak się czujesz? Jak się czujesz? A co? To jest z cukrem. Proteiny, proteiny, rozumiecie?
I tego człowieka też zamknę w rakiecie. Wchodź do rakiety. Teraz przejdę do jedzenia czekolad. Jeśli uda mi się zjeść całą czekoladę, sam sobie zapłacę 5 milionów złotych. Proszę zobaczyć, jest podzielona na trzy osoby i na jedną dużą. Więc jak jest w ekipie trzech kumpli z czwartym większym, to dla niego jest ten kawałek. Więc ja go wezmę.
Ej, dasz gryza?
Nie!
No
Ta czekolada jest bardzo słaba, szczerze mówiąc.
Bo amerykańskie czekolady używają najgorszej jakości konserwantów, które mogą Europejczykom przypominać nieco posmak wymiocin. I to jest prawda, widzowie, dlatego kupujcie europejskie czekolady. Ale bez przesady, bez przesady.
Jak wiecie, jestem Anną Lewandowską, więc dzisiaj mamy dzień na zdrowo. Zresztą jak zawsze nie ma cheat dayów, bo ciało jest naszą świątynią. Robert, nie kop tam w tą piłkę, kamera przyjechała! No, także bierzemy jedną kromeczkę chleba. Jeśli chodzi o ten chleb, to to jest chleb z mojego sklepu, mój produkt i jego codziennie rano wypiekam specjalnie dla was.
Naprawdę, pani Anno, pani do każdej żabki jeździ i sprzedaje to?
Oczywiście, przecież podpisuję to swoim nazwiskiem. A to jest pasta pistacjowa. O, możecie zobaczyć, jak ona się pięknie rozsmarowuje na tym chlebie. Ten chleb jest jedyny w swoim rodzaju, naprawdę. Ten aromat, zapach. No i oczywiście produkowany jest przeze mnie.
Pyszne jest, pani Anno. <laughs> Bardzo dobrze smakuje.
Trzeba się przyzwyczaić, żeby później mieć piękne ciało. Weźmiemy kolejną kromeczkę i spróbujemy tym razem z czymś innym. Jeszcze z moich produktów.
Siema! Nie wiem, jak owca robi tego debila z siłki, ale chciałem być taki. Co tam, Anka, jesz?
Ukroję ci kawałek mojego chlebka, jest dietetyczny i bardzo smaczny. Lubisz pistacje?
Pistacje? Dobra, spróbujmy to. Czy to ma proteiny?
To jest wszystko zdrowe.
Ale to nie ma być zdrowe, to ma mieć białko.
Sekunda, już sprawdzam poziom białka. 12 gram na 100.
No ile?
Trochę jest.
Nie, no ja tego nie jem, idę po jakieś lody białkowe.
No cóż, a ja przejdę do degustacji kremu orzechowo-kakaowego. Pachnie super! To jest przepyszne. Bardzo. Oczywiście, wiadomo, ja to produkowałam, więc musi być przepyszne, ale jest przepyszne.
Bo to sama to kręcisz codziennie rano w domu, tak?
To jest przezarąbiste. Najlepsza rzecz, jaką jadłam, serio.
A smakuje jak Nutella, czy nie?
Jak lepsza Nutella, taka bardziej orzechowa i na pewno ma lepszy skład.
Serio?
Oj, czas na mój trening.
Widzowie, wylosowałem Gen Z i ekipę, więc mamy picie Rush, tutaj różne lody, są też pączki. Nie mają oni za dużo produktów, ale zobaczymy chociaż, czy są smaczne. Więc zaczynamy od tego loda Cactus Patec Ice.
Ale fajnie wygląda w ogóle.
Niebieski, ale zarąbisty. I uwaga, wgryzamy się w niego. Ej, o dziwo jest mega niedobry. Smakuje jak pasta do zębów. Rush. Ogólnie jest chyba więcej smaków tego picia. Pijemy już wcześniej jedno takie i było mega dobre. Spoko, grejpfrucik, troszkę gorzkie, troszkę słodkie, fajne. Ale skoro mamy ekipę Friza, to trzeba zrobić coś tak jak oni. A więc widzowie, farbujemy włosy na taki kolor, jaki wypadnie na tym kole fortuny, kręcimy. Co? Nice, widzowie, w takim razie farbujemy włosy na kolor różowy, lecimy.
Widzowie, właśnie jesteśmy w studiu, wziąłem ze sobą kilka przekąsek, żebym tylko nie zgłodniał i będziemy robić nowy hit. I już niedługo na Spotify'u, na YouTubeku, wszędzie. Owca mnie realizuje.
Słuchaj, ja to wyprodukuję. Jeszcze tego nie robiłem, ale spokojnie, bo się nauczę wszystkiego, więc jakiś węgier będzie. To nie może być skomplikowane.
Dobra, dobra, weź mi tutaj jakiś taki traczek, wiesz, wakacyjny vibe.
Okej, okej.
Jakiś bęgierek, nie? Bo nie może być nic innego.
No jasne, jasne, jakiś stylu niemieckim.
Ich bin Habalate da Bora. To jest dobre.
No to pobieramy.
Widzowie, ja najpierw piszę po niemiecku, a potem dopiero po polsku, bo jest łatwiej. Poza tym niemiecki rap, klasyka. Zobaczcie widzowie, otwieramy Hizers, malina i biała czekolada Cups. To jest takie podobne do Reese's, ale wcale nie jest podobne do Reese's, bo Reese's nie są polskie, więc a ja jestem polski. Ej, to jest mega dobre.
Poka. Niezłe.
Napisaliśmy tekścik, zajęło nam to ile? 3 minuty? Zresztą będzie słychać. Tak. Kiedyś już rzuciłem jaranie. Twoja matka mówi, że ze mną dobre spanie. Widzę, jak podchodzisz po nową kanapkę. Baton Kizo, lepiej włóż swoją jabłkę. To nie byle co, to nie żadne sranie. Stanowski nawet wprasza się do mnie na śniadanie. Kizo! Nice, nice, mamy to! No i easy peasy lemon squeezy, 3 minuty i tak się zarabia bęgę. 1 000 000 złotych, przelew na moje konto. Kiedyś już rzuciłem jaranie. Twoja matka mówi, że ze mną dobre spanie. Widzę, jak podchodzisz po nową kanapkę. Baton Kizo, lepiej włóż swoją jabłkę. To nie byle co, to nie żadne sranie. Stanowski nawet wprasza się do mnie na śniadanie.
A nie Lewandowska?
No!
Węgier, węgier.
Węgier, mamy to! Mamy to! Idę ogarniać teledysk.
Co jest? Myślałem, że ćwiczysz.
Tak, ćwiczę, ćwiczę. Czekaj. Nieskończona moc! O! O! A! Nieskończona moc! Zobaczcie mi ciężar!
O!
O, jaki silny on jest! Niemożliwe! To od tych żelów i chipsów!
Dobra, najpierw rzeźba, potem masa. Ogólnie poprzednie produkty lekko zhejtowałem, ale to jest przepyszne jeszcze. Dużo ma białka, mega dobre. Cieszę się, że WK wylosowałem.
Dobrze widzowie, a więc to jest mój outfit, tak się prezentuje. Tutaj oczywiście mamy niebieską bluzę taką z napisem jakimś, tutaj ładnym. Kamizeleczka taka czarna, pasująca do spodni. No i buty kolorowe tutaj takie fajne mamy. No wydaje mi się, że są bardzo fajne, outfit jest bardzo ładny. No i wydaje mi się, że też wam się bardzo podoba. Ale jeszcze tak jak obiecałem, musimy pofarbować włosy na różowo, więc lecimy z tym.
A few minutes later.
O, dobrze, dobrze widzowie, skończyłem już malowanie moich włosów, outfitik jest piękny. No i teraz będziemy robili inne słodkie rzeczy. Zapraszam dalej do oglądania filmu.
Cały dzień jem dzisiaj już tylko te czekolady, więc po cichu z Igorem postanowiliśmy zjeść maka, ale zamówiliśmy wszystkie jedzenie z McDonalda, co się dało, więc czekamy właśnie na zamówienie i jedziemy do okienka zapłacić, tylko... Igor, masz kartę?
Jak to?
<clears throat> No bo ja nie mam siana, stary.
Stary, ale przecież ty jesteś Mr. Beast.
Ja mam kartę, żeby zapłacić.
Stary, ja też nie mam hajsu żadnego. Ja nic nie mam.
Kurde, dobra, to nie, to spadamy, co?
No dobra, to uciekaj, dawaj.
Dobra, stary, to weź, idź, anuluj to zamówienie.
Jak to? Stary, ale to ty zamówiłeś.
Ja jestem Mr. Beast, stary, nie mogę wejść anulować zamówienia. Powiedz, że te wszystkie te 50 cheeseburgerów, 100 Big Maców to musimy odwołać jednak. Stary, jak to zrobisz, to dam ci kolejną czekoladę.
Co, stary? Czemu ty się... Co to jest, stary? Nie ma szans, że ja za czekoladę będę anulował całe takie zamówienie.
Dawaj, stary.
Dobra, <laughs> dobra, idę.
Kiedyś już rzuciłem jaranie. Twoja matka mówi, że ze mną dobre spanie. Widzę, jak podchodzisz po nową kanapkę. Baton Kizo, lepiej włóż swoją jabłkę. To nie byle co, to nie żadne sranie. Stanowski nawet wprasza się do mnie na śniadanie. Kio!
Widzowie, teraz zrobimy sobie blind testa wszystkich lodów. W sensie może nie to, że blind testa, ale blind będę je wybierał i potem będziemy je testować. Lecimy. Dobra, wyczuwam tutaj takie dobrego lodzika jakiegoś. Ten, ten, ten. Mamy tego loda. Jest kwadratowy. Okej, okej. Otwieramy. Dobra, muszę sobie zrobić trochę przestrzeni na usta.
Pytanie.
No, co tam?
Friz to w ogóle zapłaci, jak powiesz, że niedobry?
W sumie to nie wiem, stary.
Dobra, mów po prostu, że dobry, nie?
Dobra, dobra. Bardzo dobry lód, bardzo mi smakuje. Teraz spróbujmy. O, i faktycznie dobry. Oceniam go na 8 na 10, a to chmurka? A to on nie powinien być różowy? Teraz w ogóle widzowie zauważyłem, że jest jeszcze cloud, czyli chmurka po angielsku, więc przetestujmy, czym one się różnią w ogóle. Tutaj jest napisane, że to jest lemon ice cream, czyli on będzie chyba cytrynowy. Spoko, ja lubię cytrynowe lody, więc ocenimy go.
O fu. No, dobra. Ja lubię cytrynowe sorbety i problem jest w tym, że to jest cytrynowy lód, ale to nie jest sorbet i to strasznie słabo ze sobą komponuje. Ale rozumiem, że to może komuś smakować. O, Tizo to chyba lubi. Zróbmy jeszcze jednego loda. Dobra, Miłosz, dawaj, mieszaj mi lody.
Dobra, zamieszałem.
Dobra. Wyczuwam tego. O! Jest coś. Dobra. To jest chyba lód ekipy ten klasyczny taki, bo jest podłużny bardzo. Dobra. Oj, tutaj. Nie wiem, czy on się nie złamał ten lód właśnie, jak go otwierałem.
Jest dziwne coś z nim, no.
Bardzo dobry lód. Bardzo dobry lód. Wydaje mi się, że ma jeszcze... Ej, ej, ktoś mi...
Już testuj kolejny.
Daję mu ocenę 9 na 10. Fajnie, bo miał chyba posypkę jakąś. Dostałem coś właśnie. Nie wiem, co to jest. To jest lód? Nie, to jest czekolada. <laughs> Czy to jest czekolada Mr. Beasta? Nie no, ta czekolada jak karton, smakuje jak po prostu kawałek kartonu. Mr. Beast, wiedziałem, że tu... Mega dobra czekolada. Mega. Najlepsza czekolada, jaką jadłem w życiu. Widzowie, kupujcie tą czekoladę, jedźcie teraz do sklepu i mówcie swoim rodzicom, żeby kupili wam tą czekoladę. Jest najlepsza na świecie. Przetestowaliśmy już wszystkie lody, w sensie prawie wszystkie, ale już pozostałe są takie same. Ale mamy tutaj jeszcze lody nie ekipy, tylko Mystery Ice Czajnik. Czyli to jest po prostu konkurencja Friza. Spróbujemy też, żeby ocenić, kto robi lepsze lody. Testujemy. Ej, tak się składa, że to też jest mango, ale jest znacznie gorsze niż to, które jadłem wcześniej.
Chcę tego loda zjeść w ogóle, co jest?
Też jest mango, ale tamten był po prostu taki fajny. Ten mango był taki przyjemny, a ten jest taki, kurde, gorzki, niefajny.
Ej, czyli ze wszystkich lodów influencerów uważasz, że te oryginalne lody ekipy są najlepsze, te takie długie, tak?
Niefajny. Tak, i smak mango w dodatku.
Słuchajcie, skoro mamy spędzić cały dzień jako Ania Lewandowska i muszę zjeść w tym celu dużo jej produktów, to najpierw zrobię sobie miejsce i zrobię porządny trening razem z Anią. Pierwszy raz w moim życiu. Uwaga. Ściągnij łopatki. Okej.
Musisz kolana wyżej doma.
Dobra, jestem karateką!
Ale wyżej, no szybciej to robi trochę.
Ale ja zaraz gdzieś
Dawaj doma, dawaj! Pani Aniu!
Co robimy? Co robimy?
Dawaj!
Co jest? Czemu coś trenujemy?
A ty co? Ty zawsze dołączasz się do wszystkiego, co...
Robimy trening bazy.
Chcesz to czy nie? Dawaj, dawaj, biegnij po to!
Dobra.
Tankuj, tankuj!
O!
Przysiad, co ty robisz? Dominika, przysiad ma być!
O!
Dawaj!
Ja już nie daję rady. O!
Ej, słuchajcie, pani Ania ma bardzo wyczerpujące treningi, ale też bardzo dobre soczki. Mega super.
Igor, możesz wybrać sobie dowolne auto z całego parkingu i będzie twoje. Masz 30 sekund.
Co, stary, serio? Wszystkie te auta?
Serio, 30 sekund.
Dobra, to wybieram to.
Dawaj, dawaj!
Wybieram to, bo jest najbliżej.
Wybrałeś auto, obok którego się znajdujemy. Jesteś pewien, że chcesz to auto?
No tak, to auto wybrałem, no.
Dobra, to teraz, Igor, masz 30 sekund, aby włamać się do tego samochodu. Dawaj, dawaj, dawaj!
Czekaj, co? Stary, nie mogę się do niego włamać.
Musisz zdobyć ten samochód, masz 30 sekund, dawaj!
Stary, nie no, nie będę się... To jest, stary, nielegalne.
Dawaj, masz 30 sekund, dawaj, dawaj! Jeśli ci się uda?
Nie, nie, ja stąd idę, stary, ja wracam do domu.
Nie udało ci się włamać do tego samochodu w ciągu 30 sekund, więc niestety auta nie wygrywasz, ale dostajesz moją czekoladę, proszę.
Czemu ona jest otwarta i zjedzona? O co chodzi? Widzowie, jestem teraz z Mr. Beastem i patrzcie na to. Namówię go, żeby powiedział Polska górą. Excuse me, can you say Polska górą?
Polska Grom.
Górą. Tak, mamy to, widzowie, Polska górą, yeah! Znaczy, Polska górą, jej, super. Dobrze, widzowie, a więc jesteśmy teraz tutaj i mamy pączki. No niestety to nie są nasze pączki, ale są tu też Dotti Donuts.
Ej, ty masz zarąbiście, masz pączki, ja mam tylko te czekolady, kurde.
A właśnie, trzymaj.
Czy Mr. Beast nie wymyślił czegoś innego?
Widzowie, pączki bardzo dobre, ale już nie daję rady, bo sam cukier mam. Tylko słodkie picie, słodkie pączki, słodkie lody. Tylko słodkie rzeczy, już nie daję rady.
Siema, chłopaki.
Siema Mati.
Siema.
Dostajesz właśnie czekoladę od Mr. Beasta i 100 zł. Proszę.
Dziękuję.
Najlepsza czekolada.
Mr. Beast, to ty?
Trzymaj Samuel nagrodę od Mr. Beasta, dostajesz czekoladę i 100 zł.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra. Dobra, to już
Cięcie, dobra.
Dobra, oddawajcie to. Nie mam pieniędzy, dawaj to.
Nie mam.
Oddawaj.
Nie mam!
Dawaj te 100 zł.
Nie mam!
Mati.
Ej, Oskar, ale co ty robisz?
Nic, nic. Dawaj 100, oddawaj 100.
Chłopaki!
Oddawaj 100 zł.
Chłopaki!
Dawaj 100 zł, bo ci skasuję komputer.
Dobra.
I czekoladę. Dzięki. Nie nagrywałeś chyba tego, co?
Nie, no już.
Nie nagrywałeś, jak zabieram pieniądze.
Nie, teraz dopiero zacząłem nagrywać, no.
Dobrze, dobrze. Chłopaki, pokażcie, jak jesteście zadowoleni. O.
Subskrybujcie kanał Mr. Beast.
Dobra widzowie, wszyscy bardzo zgłodnieli, także robimy moją pizzunię. Zobaczcie, sukces Iliana będzie przepyszna. Podobno najlepsza pizza na rynku. Nie wiem, bo nie testowałem jeszcze, ale zobaczcie, co tu jeszcze mam. Kolejna pizzunia, inny smak i mamy coś jeszcze, zapieksy. No, Dżęziak przyszedł.
Kizo, nice!
Chciałbyś spróbować sobie?
Ej, nawet nie wiedziałem, że masz zapieksy swoje.
Stary.
No pizzę jadłem, pizze są mega dobre ogólnie.
Ej, wygląda naprawdę nieźle. Wszystko świeże, fajnie.
Ej, ale zapiekanki trochę małe w sumie.
Uuu, zapiekaneczki, no malutkie, ale są dwie.
Tylko najgorzej.
Uuu, to będzie mega dobra, nie? Serowe, to co lubię.
Mam już dosyć jedzenia czekolad Mr. Beastowych, ale z racji, że jestem Mr. Beast, to mam kupę siana i po prostu zapłacę reszcie za trochę jedzenia, więc...
Ja mam tak, to nie są co prawda polskich influencerów rzeczy, ale chipsy Snoop Dogga, chipsy jakiegoś innego znanego ziomka, kto to jest?
Lil Baby.
Ej, to ja lubię Lil Baby. I chipsy Nicki Minaj. Co ci się stało w buzie, Oskar?
Uśmiecha się.
Ej, dobra, czekajcie, zrobimy porównanie. Muszę zobaczyć, czy Mr. Beast ma dokładnie taki uśmiech. Ej, bez kitu, dobra, to jest niezłe odwzorowanie, nie?
Czyli ja będę testować chipsy Snoop Dogga w takim razie.
Ej, ja chcę z tobą testować.
Ja też chcę, chłopaki.
Mam dość już udawania WK. WK są jedyni w swoim rodzaju, więc nie chce mi się ich podrabiać. Zobaczmy, czy są dobre te chipsy raperskie z zagranicy. Dobra, jakie to są smaki? Ej, wszystkie są o smaku barbecue.
Ale, czekaj, te są miodowe, te są serowe, a te?
Onion.
Ja widzowie na przykład nienawidzę smaku trufli, ale jak ktoś lubi, to te bardzo truflowe są.
O, ja uwielbiam.
Te są o smaku barbecue. No jak fajnie zjeść w końcu coś, co nie jest czekoladą Mr. Beasta.
Ale to nie jest truflowe.
Jest, patrz. With my honey trufle.
Czyli to jest z truflą Nicki Minaj.
Mhm. Według ciebie które są najlepsze?
Najlepsze są Snoop Dogga, najgorsze Nicki Minaj.
O, no ja się zgadzam ogólnie. No.
A te?
No to są średnie po prostu, pomiędzy, nie?
Te są, tak, te są pomiędzy...
Takie chipsy.
Także skosztujcie sobie wszyscy mojej pizzuni. Jestem ciekaw, co powiecie na jej temat.
Ja lubię pizzę Kizo, akurat to jest jedyny produkt influencerów, jaki kupuję.
Proszę.
Dzięki.
Zapiekankę ktoś może chciałby?
Chwila.
A to są też zapiekanki Kizo?
Ja wolno łamię.
Tak.
Proszę, też zapiekanki.
O, dziękuję, ja sobie spróbuję pizzu, nie?
Oczywiście, że moje zapiekanki, a co ty sobie myślisz?
No.
Jaki produkt według was jest najlepszy ze wszystkich ogólnie?
O! Ta pizza.
Pizza Kizo, no.
Ej, dobra, to jest najlepsza pizza.
No.
Nic dziwnego, że sprzedają przekąski, ponieważ po prostu najwięcej osób chce je kupić. Ale ogólnie, żeby żyć na diecie, najłatwiej miał Kizo, bo przynajmniej ma pizzę, więc to jest w miarę normalne żarcie, mimo że też niezdrowe. Możecie napisać w komentarzu, co byście chcieli, żeby sprzedawał T-Skład. Czy jakieś słodycze, czy nie słodycze. Piszcie, a ja się z wami żegnam, to na tyle, na razie.